Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak wymienić sensor w pompie siedemset osiemdziesiąt G firmy medtronic. Potrzebny nam będzie przede wszystkim pacjent, najlepiej żywy. Ja takiego nie mam, bo nie chciał ze mną współpracować, ale mam tutaj takiego fajnego, który nie będzie narzekał, myślę. Potrzebujemy serter, tak wygląda, sensor, dwa plastry i nadajnik. Nadajnik, który podłączymy do sensora i ten nadajnik będzie łączył się z naszą pompą za pomocą Bluetootha i przekazywał na bieżąco informacje o yy, glikemii. Pierwsza rzecz. Otwieramy nasz sensor. Tu jest taka o, końcówka, żeby pociągnąć za nią. Wyciągamy ostrożnie tutaj za ten statyw. Kładziemy sobie. Mhm. To wygląda właśnie tak. I co teraz? Teraz bierzemy tą pieczątkę naszą do ręki i zakładamy na ten sensor w ten sposób. O, było klik. I teraz tutaj zostały takie dwie nóżki. O, te dwie nóżki przytrzymujemy sobie i ściągamy tą, ten, ten statyw jakby, tak? Zostaje takie coś, to idzie do kosza. A tutaj, tutaj mamy sensor, jest igła, widać ją. I tu jest taki, takie zabezpieczenie plastra. To można oderwać później, ale my to odrywamy na samym początku, tak nam jest wygodniej. I cóż, teraz wprowadzamy to pacjentowi. Jak to robimy? Naciskamy jednocześnie te dwa zielone przyciski, które są po bokach i odczekujemy od pięciu do dziesięciu sekund według instrukcji. Tu może zrobimy. O. Uwaga. Jest. I czekamy. trzy, cztery, dziewięć, dziesięć. Delikatnie wyciągamy. O, i teraz tutaj mamy coś takiego. Proszę. Takie wystające. Mm. No i to musimy wyciągnąć, tak? Przytrzymujemy sobie ten sensor i wyciągamy tą igiełkę. O, właśnie w ten sposób.
Mamy wbity sensor. Tutaj jest taki dodatkowy plaster, który trzeba sobie tak odwinąć, bo on będzie nam przytrzymywał nadajnik. No i co teraz? Teraz yy, potrzebujemy, bierzemy pierwszy plaster, taki z oznaczeniem tutaj, odrywamy sobie tą osłonkę z y, napisem jeden, z oznaczeniem jeden i w ten sposób, no tego się trzeba nauczyć. Hop, jak to zakładać. I pociągamy tutaj te boczne plastry, odbezpieczamy jakby o, w ten sposób, tak. Teraz muszelka powinna zrobić klik. Łączymy ją z sensorem, to jest taki dzyndzel w tym sensorze. Tu jest otwór i łączymy. Czyli wprowadzamy nadajnik, łączymy go z sensorem. O, było takie klik cichutkie. Teraz ten plaster właśnie sobie o, odklejamy osłonkę, przyklejamy i jeszcze jeden plaster. Hop. Mhm. W ten sposób przyklejamy i znowu te boczne plastry teraz odbezpieczamy. I sensor wodoodporny, sensor jest gotowy. Dziękuję.